Hej, cześć, witajcie z tej strony Lord Prosiak, dzisiaj sobie gramy w, no, Destruction Simulator. Już mi wszystko działa, więc powinno ten być dobrze, bo już się to chce wczytywać i ogólnie jest fajnie. Mm, no więc tak, co dzisiaj robimy? No, jak, jak chcieliśmy w poprzednim odcinku, no po prostu zaczniemy rozwalać jakieś rzeczy. A co niby w, w symulatorze destrukcyjnego można robić oprócz rozwalania rzeczy? Nie mam pojęcia. I zdecydowałem, że już zakończę swoją przygodę z Pet Simulator X. Ta gra była fajna, ale mi się już nie chce ten i mnie to jeszcze dobija trochę, bo ci wszyscy dobrzy gracze, co nie, teraz po tym update'cie Axolotl to w ogóle... Nie, po prostu to jest już jak taki te Pet Simulator, to jest już taki jak trochę taki odgrzewany kotlet. Bo ponieważ, bo tam są, no bo axolotle, no im się tak chce pracować normalnie nad tą grą, że to jest szok. No co to ma być? Update axolotle, co z tego, że większe, że y, axolotle są, y, że tekstury są ukradzione z y, innych, z tych axolotlów, wiecie, z tych normalnych axolotlów. Walić to zrobimy, zrobimy im axolotlowy ten, a każdy axolotl wygląda tak samo. No, dlatego ta gra już jest słaba strasznie. Co? To są jakieś ranki? Ja, co? Mamy tak, taką brońkę. Nie. Moja C cztery poleciała sobie. Mamy już więcej powera. Ui. Jezus. Ej, co ze mną jest nie tak? Czemu ja znowu pojechałem w tą samą tą? Tylko nie wiem, co robią te lucky bloki, bo one są ciekawe. Pewnie jakiś dodatek, bo nie mieli co dodawać już w sumie do tej gry, bo jeden, bo no, bo tylko się niszczy. Dobra, ciężarówko, powiedz papa. Kabum. No i buch, buchnęło. Pyk, jeszcze masz bombkę. Jezus, zniknęła z powierzchni ziemi, dos- dosłownie. Dobra, chcę wywalić ten wielki dom w powietrze. Najpierw zacznijmy od komina. Ale to komin to przetestujemy naszą nową broń. Wow. Ej, ona do... Wow. Ej, ona dobra jest.
Większy level, no i pięknie. I zaraz będzie kolejna kraina, w sensie kolejne rzeczy do rozwalania. Pyk, bombka, niszczonko, niszczonko. Jezu. Pozbawiliśmy dom, dom fundamentów. Wow. Ej, dobra, jaka na pewno lepszy ten. Lepsze bomby, bo to będzie bardziej satysfakcjonujące postawianie tych bomb. Backpack nie, bo na razie mi to nie przeszkadza aż tak mocno. Dobra, tutaj nie chce mi się cię wysadzać, więc proszę bombkę. Na razie ta bomba robi coś około trzystu, tak? A broń... Nie. Broń... No broń mniej. Definitywnie mniej, ale bronią można tak spamić. Dobra, to się nazywa Lord Prosiak robi remont w tej Hawirze. Dobra, robimy remont, w sensie wy... najpierw trzeba zrobić wyburzenie. Jak się już zrobi wyburzenie, to wtedy dopiero można robić remont. To, znaczy to się, to, to, no, to, o, dobra. No i jak ładnie, jak pięknie. I od razu więcej miejsca się w domu zrobiło. No i nice. Od razu więcej miejsca, no i jak ładnie, jak pięknie. Wszyscy się cieszą, oprócz właścicieli tego domu. Eee... Ej, ale fajne nawet jest takie wyburzanie tych fundamentów. To jest fajne zajęcie. Zobaczę, dobra, tak. No jak wam mówię, no ten Pet Simulator, no może jest, ale no może jest tam fajny, ale mnie już znudziło to, no bo no niby to jest jakaś satysfakcja z tego, ale ja już tej satysfakcji nie czuję z tego, jak widzę te moje kilkobilionowe zwierzaki. Teraz to pofizowałem te wszystkie zwierzaki i ja powiedziałem, że ja już tego nie wbijam, bo ja widziałem złote pe- złotego peta, który miał dwa, dwa... Ja wyfizowałem ze wszystkich moich petów prawie złotego peta, który miał dwa, dwa tryliony, a to nawet nie był rainbow pet i nawet nie był mityczny, więc mi się nie chciało już tego wbijać, serio. Jeszcze jak nie można jak normalny człowiek kupić tej niby aksolotlowej krainy ukradzionej z yy, tekst... Wow, ej, spoko to są rzeczy. Yy, co nie, i oni to kradną wszystko z innych. Wait, backpack, nie, backpacka na razie nie, bombkę lepszą, no to na pewno bombkę lepszą. Yy, I później teraz będziemy lecieć w Nie, dopiero przy następnej krainie, czyli przy tym stateczku śmiesznym, będziemy lecieć w... no. Zobaczcie, jak ta bomba działa. Wow, już trzysta to robi. Nie. Proszę jedna. Proszę druga. Tam nawet czterysta. Tutaj osiemset. Ej, dobra. Ej, ale opłacało się w tą bombę, bombę pójść. Uwaga. pięćset. Nie no, o du- dużo, jest dużo większa różnica. Nawet dwa razy więcej. Kabum. Dobra, i już teraz mi się wydaje, że będziemy musieli zainwestować w lepszy plecak. Bo to jest masakra już. Ło, jak, jak to w ogóle po, porozwalałem całe. Proszę, bomba. No i pięknie, bomba. To rozwalę za pomocą mojego karabinu. Kolejna bomba, czemu nie? Pyk. Bomba. Już typo to rozwalił w ogóle. O. No i się naprawia, można to tak nazwać. To rzucimy bombę do tej wieży, później pójdziemy wyburzać fundamenty. I... Leć. Dobra. Kurde, leć bomba. O, dobra. No i jak ładnie, jak pięknie w shopie lepszy backpack. Dobra, stać nas. Na storage pięć tysięcy i dwa razy więcej. Dobrze, dobrze. Yy, nie, jeszcze nie mamy. O, jeszcze ich, jeszcze tak mało do następnego levela. Dobra, bombka. No i już następny level, jak, jak ładnie, jak pięknie. Proszę, bombka. Tutaj zaczynamy rozwalać fundamenty, bomba. No, bomba, o, dobra. Kurde, tą ścianę masz wywalić, bombo, bo ona się tak toczy śmiesznie. E, uwaga, będzie lag. W sensie już, wow, wow.
Na czym to się trzyma? Powiedz papa, domku. Ej, ale jeszcze to się trzyma, tak ładnie dość. Dobra, bomba. I wywalamy tutaj. Wow. To, o, no i teraz bomba. I teraz tylko patrzymy. Kabum. Dobra, i to już możemy się... Chciałem powiedzieć, że możemy się szykować do sprzedania, ale jednak nie. Teraz będziemy mogli się szykować do sprzedania. No. Co? dziesięć tysięcy? Ej, nie no, teraz to będzie się zarabiało, jak król. Dobra, jeszcze bombka tutaj, proszę. Bombka raz, bombka dwa. Jakby ten symulator się nie nudzi, w przeciwieństwie do Pet Simulatora, bo tutaj jednak coś się robi, a nie trzeba tylko klikać w jedno miejsce. Pyk. Dobra. No i wybuchło i teraz pięknie, wystarczy tylko zrobić tak. I patrzymy. No i osiemset, ładnie, pięknie. No jeszcze do komina włożymy, a czemu nie? Kurde, to wypada. Dobra, domek jest już totalnie zdewastowany. Kabum. Ten widzę, że też gościu nieźle rozwa- rozwalił. Wow. Dobra, i tutaj położymy. Dobra. I pyk. I... <laughs> Te moje tamten buchająca ta bomba. Ej, wait, nie, nie jesteśmy tak szybcy, że możemy temu ten. A to w sumie to teraz możemy sprzedać. Kupimy sobie lepszą tą. O, lucky bloczek. Extra speed. O, większy, większy speed. Ciekawe, czy to będzie się stakować. Nie, to nie będzie się stakować. Wow, potrójny strzał w ogóle. Jakie fajne. Ej, to będzie może nawet lepsze, lepsze od naszych... Jezus, ale to myli. Bo to jest trzy razy ten, no jest wolniejsze, to fakt, ale... Wow, ej, mnóstwo to robi obrażeń. W sensie nie obrażeń, ale klocuszków robi w sumie. Dobra, tutaj damy ten, tutaj strzał.
Kabum. Do komina wrzucimy, czemu nie? Dobra, i jak się skończą fundamenty, to w sensie jak się rozwalą, jak rozwalimy w sumie fundamentalnie się skończą, to ten, no i już. I teraz bomba i zarabiamy miliony, kabum. A, jeszcze jedna. Ej, trzeba to trochę rozwalić, tutaj może. Hmm, jakoś tak taktycznie. Tędy? Tutaj może? O, no tutaj. Dobra. Plus dziesięć tysięcy w kieszeni. Teraz na co zbieramy? Mi się wydaje, że na następną bombę. czterdzieści tysięcy, trzydzieści tysięcy, bomby trzydzieści tysięcy. No to bomba, backpack, rakietnica. Okej. Bo bomby są jednak spoko. Ja chcę osiągnąć taki poziom bomb, że jednym ty jedną bombą będzie można rozsadzić ten cały dom. Wiem, że to są marzenia lekkie, ale... trzysta, dobra. Proszę, bomba. Kurde, nie trafiłem. Pyk. U level up. Zaraz będzie nowa kraina. Pyk, bomba. Serio. Dobra, tutaj rzucimy, bo... Nie, tutaj tak. Wiecie, jest jakieś upośledzone. Co jest z tym Odjanie Pawliło? Nie no, serio. To, to są jakieś jaja. Ja, ja... Tak? No. Jezu, już chciałem się wkurzać, bo to przeleciało przez to nawet. No i nice. osiemset, osiemset klocków w kieszeni. Nie, bo jeden klocek równa się dwa dwa te coiny, czy nie wiem co to jest. Kurde. Jezu, wejdź. Dziękuję. No i to już sel... Sel... Selniemy. No i lecimy teraz. Zobaczę, jak się te auta... Ej, wow, ej, nawet to jest satysfakcjonujące, szczerze mówiąc. Ej, ale z tych trybun musi być dużo hajsu. No, nawet dużo. Tak, nawet, nawet. Jak na pierwszą krainę to dużo. Bardzo dużo w sumie nawet. Nie, na tej budowie. No nie, na tej budowie chyba nie ma nic takiego wielkiego, co możemy wy... Nie, są, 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 są przecież. One są puste. W... No, one są puste w środku niestety. No ale tak jak ten dom. Ile z tego będzie? osiemset. Ej, dobrze, dobrze jest. Dobra, bomba.
Wow. I tutaj to już robimy taką rozwałkę, że to jest normalnie hit. Wow. Dobra, tutaj bomba. Nie no, rozsadzamy ten plac budowy. Wow. Dobra, to jest fajne, ale lecimy teraz, bo chcę wam pokazać następną krainę, czyli tak, w tej farmie są takie duże rzeczy. To pójdziemy na tą farmę, bo tutaj jest to do rozsadzenia, to i to. To dostajemy się do, do środka tych, tych i je rozsadzamy. Jedna bomba. Boom. Co już? Dobra, backpack full. O, i teraz, uwaga, uwaga, kolejna bomba, która pewnie będzie rozsadzała wszystko. Dobra. Nice. Nie ta strona. Ej, wow, ta bomba może być potężna. To zobaczymy, ile ona wysadza. Takie porównania z tą wieżą. A ta do... A ta jak spadnie. Wow. Nie, prawie tak samo. Ej, myślałam, że będzie lepiej. Mm, siedemset, mm, tak średnio. Wow, to już było lepsze. Dobra, nie, na, na tym jednak tak fajnie się nie... No możemy ewentualnie tutaj. No jedno takie, no to czterysta. No to dobra. No, poleciała ta bomba. Nawet nic nie rozsadziła. No to dobra, no to zobaczę, czy jak, jak ten dom się ma przy tej bombie. Pyk. Mm, średnio, średnio. No może lekka jest różnica pomiędzy tamtą bombą, ale nie aż taka duża. Nie aż taka duża jak tam przy tamtej, przy tym C cztery, z którymi zaczynaliśmy na początku odcinka. Nie, może po prostu powinienem zrobić taką taktykę z tymi fundamentami. I wtedy, i wtedy się okaże, czy ten... Dobra. Czemu tylko extra speed leci, Jezu? Szkoda, że te efekty na siebie nie, się nie nakładają. Dobra. Pyk, bomba. Pyk. Aha, tutaj jeszcze na tym stoi. Dobra, pyk. Pyk, pyk. Dobra, i teraz zobaczymy, ile z tego dostaniemy. Chyba dużo. Mm, sto różnicy, no nie jest... Nie jest źle, ale nie też tragicznie. Bo za to dostaniemy dużo. No, nie, też dziewięćset.
I teraz to rozwalamy. To rozwalamy. No. I fundamenty poszły. Dobra, mam nadzieję, że dążę jeszcze wysadzić tamte. Co to ma być? Dobra, nie wiem, ale zobaczę, ile jeszcze odcinek. E, dziewiętnaście minut. No to to może być taki dwudziestominutowy w sumie. No to wy teraz zobaczycie y, kupno now, y, jak nową chwilę z nowej krainy. Nie no, tak będzie miał dwadzieścia pięć minut gdzieś, bo, bo jednak nie chcę kupić tego plecaka, tylko... A w sumie plecak też może być. Dobra, nie wiem co kupić, mam dylemat. Co je... Co się... Co to miało być? Ja się pytam. Kurde. Pyk. Dobra, już jest level dwudziesty. Pyk. Pyk. Ta bomba leci za daleko. No, ona jest taka. O, na tym chyba jeszcze nigdy nie byłem, bo ja już na poprzednim koncie grałem w Destru- Destruction Simulator. O, to, to ładnie, o, to, to, to bardzo ładnie buchnie. Zamach statku! Wow, wow. Tysiąc już. Wow, dobra. To, to było satysfakcjonujące. To było już troszeczkę satysfakcjonujące. O, jak ten Lucky Block, co mamy? Dwa. Co? Dwa ra... Co się stało? Oh yeah. Dwa razy bridge, czyli że na przykład jak to rozwalę, to będę miał dwa razy więcej tego, tak? Tak, dwa tysiące. Dobra, inwestujemy w nowy ten, nowy plecak. Tak, sell, upgrade'ujemy, no kur-, kurde, kusi tego, dobra, kupimy tego szarka, bo to i tak się, nie. Kupimy te coś. Chicken. Co to ma być? Co to jest? Dobra. Jaki to robi boom? Tysiąc pięć, dobra. Pyk.
Dobra, tutaj też zrobimy dziurę. Tutaj bombka poleci do, śro- do środka. Tutaj pyk. Selnijmy. Pyknijmy. Tam walnijmy. Ku- kuciaka. Pyk, kuciak. Ja bym tam ten stateczek rozwalił z chęcią. Kuciak. Chyba mi się uda nawet może do trzech tysięcy to zrobić. Mm, jak dobrze, jak dobrze podłożymy tą bombę. Teraz? Nie, tysiąc, kurde. O wait, bo to się przewróci. Tutaj, tutaj gdzieś jakbyśmy... Tutaj. O, dobra, to, to jest dobre. Co jest z tym Odionie Pawliło? Dobra. Dobra. Niestety jeszcze nie. Tutaj możemy walunąć. I już chyba będzie nas stać. Tak, już nas stać na nowy plecaczek. I możemy jeszcze to... Extra speed znowu. No widać, że twórcom się nie chciało trochę przy tych boostach pracować, ale i tak fajnie, że takie coś zrobili. Bo to ułatwia dość sporo. Następne będzie więzienie. Ej, to, to z tego będzie hajsu. Wow. Dobra, kuciak. Do rakiety, polecam w kosmos, będzie fajnie. Pyk! Kurde, wypadło. Py... Pyk, pyk. Pyk. Tutaj candy, nie. Nie działa. Tutaj, nie, nie, nie pykło. Halo. Możesz tutaj pyknąć? No, czemu to tak do mnie wraca? Proszę, nie ruszaj się. Dobra, już jest full i teraz dostałem piętnaście, piętnaście tysięcy. Nie no, dla mnie okej, wynik. W porównaniu do innych to nawet bardzo okej. Teraz ja bym w bombę poszedł, bo bomby dość dużo dają.
Ale już nie wiem, czy się odcinek skończy. Yy, skończyć nie powinien. Zobaczę. No to już się powinien skończyć. Yy, a więc tak. Z tej strony był Lord Prosiak, może mnie nie słyszeliście, a nie, bo wy tak aż tej muzyki głośno nie macie, jak ja wam ściszę na pożegnanie. Yy, no dobra, no to yy, z tej strony był Lord Prosiak, yy, nie, nie Rok, Lord Prosiak. Yy, subskrybujcie, lajkujcie, yy, trzymajcie się ciepło, cześć, naura.